Najpierw witam wszystkich bardzo serdecznie, czego do tej pory nie robiłem, aby nie tracić czasu, ale tyle czasu musi być, żeby wszystkich serdecznie w ten poranek piątkowy powitać. Część 192 i czwarta w tym roku. Uczenie się inteligencji, mądrości. Czy to w ogóle możliwe? Pytanie powinno brzmieć, czy w ogóle warto? Może łatwiej jest pozostać głupim, kiedy się i tak już nim jest. Albo uważa się za wykształconego, sprytnego, inteligentnego i mądrego i nie potrzebuje się już nauczania. Twierdzę jednak, że mądrości nigdy nie jest za dużo. Zdobywanie mądrości i inteligencji to proces, który nigdy się nie kończy, nawet po śmierci fizycznej. Antagonizm nie zawsze występuje pomiędzy głupotą i mądrością, ale raczej pomiędzy mniej lub bardziej rozwiniętą mądrością. I nie jest to już wtedy antagonizm, ale po prostu stopniowanie. Niemniej jednak jest wielu ludzi, którzy nie są ani wykształceni, ani mądrzy, ani inteligentni. Jeśli to się przemilczy, upiększy otoczenie, uważając wszystkich za równie mądrych, a taka jest tendencja, stanie się wtedy nierealistycznym i traci się za dużo energii. Dlaczego powinniśmy być mądrzejsi, inteligentniejsi i posiąść więcej wiedzy? Aby móc odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw stwierdzić, co właściwie te pojęcia oznaczają. Najprościej jest wytłumaczyć pojęcie edukacji, czyli wykształcenia. Wykształcenie to stopień zdobytej wiedzy specjalistycznej lub ogólnej, dlatego liceum ogólnokształcące, czyli wszystko i nic, której jakość, a raczej ilość stwierdza się egzaminami, klasówkami i kwizami. Kto zostanie milionerem, to też taka klasówka nabytej wiedzy.
Niektóre testy mają charakter nieformalny, gdy wiedza jest oceniana w normalnych rozmowach biesiadnych i okazuje się szczególnie bogata lub na wysokim poziomie, raczej ilościowym, a nie jakościowym. Ktoś tam bryluje na przyjęciu rodzinowym i przelewa z pustego w puste, stojąc właśnie w centrum uwagi, to jest właśnie celem. Ma w głowie mnóstwo informacji. Taką wiedzę zdobywa się poprzez czytanie, słuchanie i doświadczenia, które następnie się interpretuje. Najlepiej w jakimś dzienniczku. Można to pogłębić w ten sposób, ale istnieje również wiedza niepotrzebna. Nazywam ją wiedzą balastową, jak na statkach, która zaśmieca umysł i nie ma praktycznego znaczenia. Nabycie jej było kompletną stratą czasu życia. Wtedy ma się wprawdzie 4 tytuły magisterskie, z którymi nie można jednak nic zrobić. Nikt ich nie potrzebuje. Warto pogłębiać tylko wtedy swoją specjalistyczną wiedzę, aby móc pomagać sobie, czyli łatwiej żyć, lub pomagać innym. Edukacja musi zawsze mieć znaczenie praktyczne. Nawet gdy to jest dobra kuchnia, potrafi się dobrze gotować albo obsługiwać maszynę do szycia, czego ja nie potrafię, a tak chętnie bym tą umiejętność posiadł. W przeciwnym razie edukacja pozostanie tylko sztuką dla sztuki. Te gromadzenie tych magistrów to tylko, tych tytułów magisterskich to tylko sztuka dla sztuki i nikt tego nie potrzebuje. Inteligencja jest wrodzona. Potwierdziły to eksperymenty na bliźniakach, ale można to rozwinąć, czyli inteligencję można w pewnym stopniu jeszcze rozwinąć w ciągu życia. Nie trzeba pozostać nieinteligentnym, choć wiele osób myśli, że się z tym dobrze czuje, z jej brakiem. Zdolność myślenia abstrakcyjnego lub perspektywicznego jest aspektem inteligencji. Co znaczy abstrakcyjne myślenie? Wie się na przykład, że po poniedziałku przyjdzie wtorek. To jest myślenie abstrakcyjne. Wie się, że nie można wydać więcej pieniędzy, aniżeli się ich posiada. Mimo tego istnieją ludzie, którzy nie posiadają tej zdolności abstrakcyjnego myślenia.
Szybkie zrozumienie czegoś, szybkie pojęcie czegoś, umiejętność tworzenia syntez na podstawie analiz, rozpoznawanie i rozumienie powiązań przyczynowo-skutkowych, wczuwanie się w innych, a wszystko to z dużą szybkością, to kolejne cechy inteligencji. Możesz sprawdzić, czy ją posiadasz, o ile to potrafisz. Im szybciej zachodzą te procesy, tym mądrzejszy jest posiadacz tych, czy tej umiejętności, tej inteligencji. Inteligencja różni się od mądrości, ale inteligencja i mądrość mają pewne cechy wspólne czasami, albo występują raczej razem. Co odróżnia inteligencję od mądrości? Inteligencja nie wyklucza głupoty. To odważna teza, którą teraz stawiam. Jeśli tak, to głupota nie jest przeciwieństwem inteligencji, ale przeciwieństwem mądrości. Cytat pani psycholog Hadinger, Boglarka Hadinger, znam ją osobiście z Wiednia. Jeżeli wysoka inteligencja poznawcza łączy się z niską dojrzałością człowieka, to takie połączenie tworzy instrument władzy, który może mieć straszliwe konsekwencje dla naszego świata. Czyli inteligencja niekoniecznie musi być absolutnie dobrą. Mądrzy ludzie mają dobre intencje w swoich działaniach. Nie kierują się potrzebami niskimi w skali Maslowa, lecz właśnie wysokimi. Posiadana przez nich mądrość umożliwia im rozróżnienie pomiędzy tym, co istotne, a tym, co nim nie jest. Pomiędzy tym, co konstruktywne, a tym, co destrukcyjne. Mądrość pozwala im obiektywnie rozpoznać swoje własne zdolności i swoje miejsce w społeczeństwie, co skutkuje tym, jak mogą wykorzystać swoje zdolności do tworzenia wysokich wartości. Ideologie i światopoglądy mogą uniemożliwić rozwój mądrości, pomimo istniejącej inteligencji tych, którzy są uwikłani w te ideologie. Przekonania, wierzenia, gusła są częścią ideologii, jednocześnie intelektualnymi podstawami systemów. Religie zbudowały swoje systemy na wierzeniach. Mądrość jest zatem formą samodzielnego myślenia, umiejętności odróżniania dobra i zła od zła, istotnego od nieistotnego, racjonalnego od nierozsądnego.
Jeśli brakuje mądrości, jej miejsce zajmują ideologie, uprzedzenia, światopoglądy i systemy, które determinują życie jednostki. Jednostka jest wtedy kontrolowana i dostosowuje się do innych kontrolowanych osób. Rozwój intelektualny jednostki ulega wtedy stagnacji. Mądry człowiek nie zawsze musi być inteligentny, czyli mieć dar szybkiego myślenia i kojarzenia, chociaż w wielu przypadkach tak właśnie jest i chyba w większości. Osoba inteligentna niekoniecznie musi być mądra. Pomijamy tutaj roztropność, ponieważ można ją utożsamić z mądrością, choć zawiera w sobie także elementy wiedzy i inteligencji. Inteligencji można się nauczyć. Uczy się jej poprzez socjalizację, poprzez praktykę, czyli praktykowanie czegoś, powtarzanie czegoś, zmaganie się z wymogami. Uczy się jej przez naśladownictwo. Zawsze patrzyłem u mojego teścia, jak coś robi. Był stolarzem, dużo się od niego nauczyłem, obserwując, jak on się obchodzi na przykład z piłą tarczową. I uczy się jej ciężką pracą. Badania pokazują, że osoby niezbyt inteligentne odnoszą sukcesy, ponieważ są pracowite, odporne na trudności i posiadają niezbędną wiedzę, przeważnie praktyczną. Oprócz trenowania ciężką pracą i odporności, czyli umiejętności przeciwstawiania się przeciwnościom losu, warto rozwijać nie tylko wiedzę praktyczną, ale i mądrość. Jak rozwijać mądrość? Albo jest się starą duszą i pamięta doświadczenia z poprzednich wcieleń. Im starszy jesteś w tym konkretnym jest wcieleniu, w tym konkretnym życiu, w którym się znajdujesz, tym więcej starej wiedzy jako stara dusza i mądrości wychodzi na światło dzienne u ciebie. Masz już duże doświadczenie i dlatego wiesz, co jest ważne. Odwołujesz po prostu to starą wiedzę z tego zanadrza przeszłości przed twoim urodzeniem, a co nieważne, co jest istotne, co jest ważne, co jest istotne, co jest konstruktywne i dobre, to pojmujesz coraz dogłębniej i odczuwasz, że to skądś do ciebie przychodzi. Nie dajesz się już oszukać, nie dajesz się wprowadzić w jakieś tam manowce.
Ale czy można nauczyć się mądrości jako młoda dusza, nie korzystając właśnie z tego rezerwuaru, z tego doświadczenia z licznych poprzednich wcieleń? Tak, to można zrobić. Pewnie, że można. Najważniejszym narzędziem jest refleksja. Z punktu widzenia poznawczego większość ludzi o przeciętnym rozwoju jest w stanie dokonać refleksji. Nie tylko raz, ale ciągle. Ale tego nie robią i zakopują swoją umiejętność w biblijnym słowa znaczeniu. Refleksja oznacza w szczególności poświęcanie czasu na interpretację, ocenę i porównanie doświadczeń, które się przeżyło, zrobiło, nabyło, z wiedzą zawartą w książkach, na przykład od ludzi, którzy żyli przed nami. Czyli nie tylko w książkach, ale także z rozmów z ludźmi, którzy są od nas mądrzejsi. Im więcej będziesz się zastanawiać, czyli myśleć o powiązaniach przyczynowo-skutkowych i to robić krytycznie, a nie naiwnie, jak większość to robi, tym łatwiej i szybciej będziesz w stanie zinterpretować inne zjawiska, które dopiero nadejdą. Liczy się umiejętność odróżniania tego, co istotne, prawdziwe, dobre i konstruktywne od przeciwieństw tych pojęć. W tym momencie widać już, że mądrość łączy się ze szlachetnym zamiarem, z odwagą i wolą bycia poszukiwaczem prawdy. Kłamcy, oportuniści, ci, którzy zaprzedali swoje dusze ideologiom, nigdy nie będą mieli mądrości, ponieważ nie są ze sobą w harmonii, ponieważ żyją w kłamstwie, okłamując siebie, oszukując innych. Taka blokada uniemożliwia dostęp do mądrości. Mądrość jako taka ma zatem wysoką wartość etyczną. To nie tylko umiejętność obiektywnego rozumienia świata i siebie w tym świecie, ale także postawa oparta na wysokich wartościach etycznych.